Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do gierki, w której tu fajnie, pięknie możemy sobie opróżniać szambo do My Summer Car. Dobrze o tym wiecie, nie? Tylko że tak, patrz, bo jest godzina osiemnasta. Mamy dwie godziny na to, żeby zatankować naszą yy, kolumbrynę. Tylko czy damy radę? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Uhuha, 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 uhuha. Uhuha, uhuha. Let's go, baby! Dawaj na niskim biegu, szybko, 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 ja się tu będę tankował. Ty, a można się tankować jak chodzi silnik, czy tak nie za bardzo? Bo może być na przykład lipa, nie? Ja nie wiem, ty. W każdym bądź razie odkręcamy tutaj fajnie kurek. Jak sami widzicie, główienka już zostały spuszczone. Normalnie, fajnie, pięknie, nie? Pa, tysiąc litrów jest okej. Teraz tak, ciekawe, czy to dosięgnie. Ja, no to słyszymy się za pięć minut, nie? Ty, ja już tutaj obejrzałem chyba z trzydzieści shortów, ja się dalej tankuję, nie? <laughs> Ta gra jest katastrofa, ej. Dobra, jest, jest git, jest! Zatankowane, ile tu zaś... A tu są marki, a tu są litry. A ja wcześniej zapłaciłem chyba mniej, nie? No, no to przecież full bag by wyszedł właśnie tysiąc, a ja coś źle policzyłem w ogóle, nie? Ja zamiast na, na bo, pod ostatnim odcinkiem z Larą, nie? To tu litry się wbijały, a tu są marki. Ja mówię, ty, no kurde, coś jest za drogo, nie? Która jest? szesnasta? Nie, osiemnasta, dziewiętnasta, dobra, za chwileczkę zamykają. Ja, dzisiaj jest ten! O nie, a dzisiaj były te, no zobaczcie. Dzisiaj były to! Oh my god, o szesnastej. Godziny przedstawień, policyjne z policjantami problemy jakieś. Wtorki o godzinie szesnastej, czwartki o godzinie szesnastej. Wtorek i czwartek, no muszę zapamiętać. Ja nie potrafię jakoś tego zapamiętać, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Siema! Serwus. Dobra, wiesz co jeszcze bych se zjadł? Makaron. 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 Makaron i mleko. Mleko wiejskie. Makaron. Makaron. I kiełbasa chyba też. I pizza, nie? Bo pizza jest festucząco, ty. Zaraz zamykam sklep, więc ruszaj się z tymi zakupami. Tyś jest niepoważny? Już, spokojnie, ty. Chłop się stresuje, nie? Nie widzimy się. Jak mnie będziesz tak wyginia, wy, wyginał śmiało ciało, wyganiał, to, to się nie widzimy w ogóle, nie? Dobra, co ja mam zrobić? Ja muszę tutaj jechać i tu opróżnić szambior. Patrzcie, ile zakupów mamy. Ja muszę się ogarnąć, bo to jest niemożliwe. Tryb kierowcy, fajnie, pięknie i wracamy do naszej lali, nie? Zobaczymy, co tam u niej w ogóle słychać, bo mnie dzisiaj cały dzień nie było, ty. Odpalaj to badziewie! Jeszcze opróżnię dwa razy szambo. No ale jedź! Czemu to nie jedzie? Dobra, teraz ciśniemy fajnie, pięknie. Okej, jest git. Możemy mieć podniesioną tylnią oś, bo przecież... Ale on teraz szybko śmiga. Jak on nie jest tak załadowany, to jest niemożliwe aż ty. Dobra, bo mamy, generalnie to mamy... Jak on ciśnie, ty! Ale on super jedzie, ja na wysokim biegu normalnie, ty, i on...
I normalnie jedzie. Dobra, pragnienie. Muszę się tu napić wody. Ja uwielbiam tu pić wody, wie pan. Normalnie fajnie, pięknie. Za chwileczkę jedziemy, jedziemy opróżnić komuś szambo, fajnie, pięknie. Ja normalnie się nauczyłem w tej gierce skakać, jak w Minecrafcie. Już się nauczyłem grać w tą grę. Jest spoko, tylko mnie denerwuje wchodzenie do tego auta. To jest katastrofa, nie? Masakra. I tutaj pompowanie tu, dobra. Ale taka woda musi być fest dobra, taka z ziemi, nie? Kurczę, ale bym się napił z takiej... Chociaż, no to trzeba testy robić, to, tamto, wamto, czy bakterii jakiś nie ma i tak dalej, i tak dalej. Bo pewnie tutaj są jakieś osoby, dajcie znać koniecznie w komentarzu, które pewnie mają takie studnie głębinowe i na przykład mają podłączoną, mają podłączony dom do tego. Bo wiem, że, że to w Polsce jeszcze jest nie, że popularne, ale musi coś takiego być, bo jeżeli prywaciarz sprzedaje działki i gmina powie okej, to... Gdzie tu się wypompowuje? Bo tu jest jakieś nowe budownictwo, chyba tu, co? Ja, ja, tu siedzi, gdzie to trzeba jechać? Tutaj, tutaj trzeba wjechać, dobra, siema! Załączamy koguty i wszystko. To wiesz, o co chodzi, nie? Że, że, no, no patrz, no gmina po prostu nie ma tyle kasy, nie? Bo to w Polsce jest inaczej, nie? W Niemcach jest tak, najpierw się buduje osiedle, a dopiero później się robi wszystko reszta. O, o, czekaj, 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 bo źle jadę. A dopiero później się robi wszystko reszta. A w Polsce jest na odwrót. Mówią, ja, ja, możecie się budować. Co to jest? Ja, ja, możecie się budować, możecie się budować, będzie wszystko git, będzie wszystko C. A później wszyscy w błocie mieszkają tu. Bo nie ma, nie ma, nie ma tego w ogóle, nie? Nie ma, nie ma niczego. No a czy tego, nie? No wiesz, o co chodzi. Dobra, weź wąż, ciskamy go tu fajnie, pięknie. Normalnie. A ci tam biegają z tą balą. Ja bym sobie z nimi pograł w piłkę. Pa. Jak oni szybko biegają w ogóle, ty. Da się z nimi grać w piłkę? Pewnie się da. I pewnie da się coś wygrać. Ale nie jestem pewien co. Dobra, idziemy odpalić tutaj fajnie, pięknie teraz. Weźmiemy sobie piwsko od razu do tego. Pompa i przepustnica. Dobra, cio tam być! Innej roboty nie ma, no co masz zrobić? Będziesz pompował szambo. I zaś zarobimy sobie dwa czterysta. To patrzcie, ja tutaj teoretycznie mogę pięć razy kogoś wypompować. Nie? To mamy pięć razy, to mamy razy tysiąc dwieście, to mamy sześć... Czekaj. Dobra, cio! Czemu się w ogóle tak głos zmienił? To mamy sześć koła. Minus... Jak to szybko pompuje. Tylko będę musiał chyba podjechać. Minus, wiecie co jeszcze? Minus tysiąc czterysta podatek. To zarabiamy na tym mało. pięć sześćset, cztery sześćset. Lipa trochę, nie? Do tyłu podjechać. Stój! Jak on pocisnął na tych obrotach, ty. Słyszeliście to w ogóle? Stój! Ja głos mam tu. Masakra. O, no i teraz to jest git. Teraz to sobie można pompować, nie? Lecisz tam. Gówienka fajnie lecą. Ciekawe, ile on będzie miał litrów. Wydaje mi się, że też z dwa i pół koła. A spróbujemy wy, wy, wycmokać te, te gówienko gdzieś indziej. Do jeziora, bo pisaliście mi, że do jeziora normalnie można, zamiast tam podatki płacić, nie? Tylko normalnie do jeziora ciśniesz. Pompuj, baby, pompuj! Bo już się późno robi, halo! Już jest po ósmej.
Czy osiemnasta, dziewiętnasta? No już jest po ósmej. Może dzisiaj chłop do nas zadzwoni i będziemy musieli go zawieźć znowu do domu i później mi pisaliście o jakiejś teczce z pieniędzmi. Ciekawe. Dobra, już? Git? Jest! Po prostu bierz pieniądze i kontynuujmy sobie, i kontynuujmy sobie swoje życie. Okej. Okay. Przepustnica, czekaj! Spokojnie! Nie tryb kierowcy, tu jest gdzieś. Wycieraczki, pompa. Wyłącz tą pompę. Podjedziemy sobie trochę do przodu i jedziemy. Dobra, jest git. Bo ja nie chcę, żeby znowu mi się ta rura zbugowała, bo ja jej potrzebuję. A tu musimy, wiecie jak, jakoś tam odbugować to i tak dalej. Także ja sobie tą rureczkę normalnie wyciągnę. Halo! No patrz, ta gra jest tak z... I zaś tam spada. No patrz! Ta gra, no nie wytrzymam psychicznie z tą grą, nie? Jak się tą laskę do nas, do domu wrzucało, tak samo ta rura. Giętka i nienormalna, nie? No pa. No cały czas tam chce spadać. Dobra, dawaj to, fuj, ta rura, nie? To nie mogę wytrzymać psychicznie. Dobra, odstaw wąż. Normalnie dajemy tu, pokrywa szamba. Da się serio wylecieć do szamba i się umrze, czy co się wtedy robi? Bo ja nie wiem. Wy musicie mi dać znać koniecznie w komentarzu, czy na pewno tak jest, bo ja wam nie wierzę. <laughs> Dobra, siema ziom. Siema, siema, siema ziom. Ale tysiąc trzysta mi dasz? Co? tysiąc trzysta, zdrożało trochę. Ten, kto nic nie robi, nie popełnia błędów. No dobra. Dzięki, nara. Do widzenia, kup se trąbkę do pierdzenia. I teraz, moi drodzy, musimy jeszcze pocisnąć, wiecie gdzie? Obok mechanika jest też typek, który też chce, żebym mu wypompował szambo. Dobra. Cyk, cyk, pyk. Jedynka i ciśniemy. I let's go, baby. I światełka sobie już zaświecimy, bo już się późno robi. Ja bym sobie przyszedł tutaj w bale pograć. Ciekawe, czy można, nie? Ołe! Mamy to, patrz! Zestaw grzechotek! Czyli to się szybciej teraz będzie robić chyba. Tu, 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 tu. Tylko po co, jak i tak yy, ta nie działa. Satsuma. O, i anteny kupiłem? Ale to czekaj, czemu mi się to wszystko odpakowało? Nie gadaj, że ja te rzeczy straciłem, bo już nie pamiętam, co ja zamawiałem. Ja tu widzę niby, że coś jest, nie? Patrz, to, to i to. Ja tam więcej rzeczy chyba zamówiłem. A ja nie zamówiłem przypadkiem jeszcze... Jak to się mówi? Ja nie zamówiłem przypadkiem jeszcze... No, mów. Lepszych hamulcy? Chyba nie. Ja muszę uzbierać, nie? Naprawdę, musimy uzbierać ziomki. Poziomki musimy sobie uzbierać na remont Satsumy. Jak sami widzieliście, muszę tam uzbierać dwanaście tysięcy. Jeszcze przed wyjazdem do Polski, zanim pojedziemy na święta. Zanim pojedziemy na święta, to jest z ptaszkami. Aleluja! Na te święta objawienia się Pana, Pana Bożego, Jezusa. Nie, on, on zmartwychwstał. Dobra. To jeszcze, moi drodzy, będę musiał troszeczkę pograć sobie tutaj w My Summer Car bez nagrywek, żeby zarobić na to kasę. No jak ja mam zarobić kasę na to, jak ja nie mam pieniędzy w ogóle? Teraz dostanę tysiąc dwieście i co? I mamy pięć koła. A ja potrzebuję dwanaście. Co ja mam jeździć z zepsutą Satsumą? Bez sensu, nie? Także będę musiał sobie tutaj troszeczkę pojeździć, najprawdopodobniej pogram no z kilka godzin może, żebyśmy się troszeczkę kasy dorobili i wydam na naprawę tej Satsumy i już przenigdy... Wow. Ale ona teraz fajnie ciśnie, ta ciężarówka.
Ona teraz ciśnie, jak jest pusta, to ona se fajnie ciśnie, no zobacz. Widzisz? Ja czuję normalnie, jakie tu jest przyspieszenie. Jak, jak, świat, jak, jak na świecie, przyspieszenie. Dobra, jadę do mojej lali, bo ta kobieta to ona na... Nie! Prawie był wypadek, ty przecież jak ja bym go zmiażdżył tą ciężarówką, to zaś bym poszedł do, do więzienia na cztery dni. Co za chłop. No ale powiedzcie wy mi, no w sumie i tak nagrywam w przód, nie? Ale możecie napisać koniecznie w komentarzu, czy Sebix naprawdę nie żyje? Ja bym się przejechał tam na to miejsce wypadku. Może tam będzie jakiś nagrobek. A może się pojawił nagrobek w mieście? No bo byłem w mieście i Sebixów nie było, nie? Widzieliście to? Wow. Czekaj, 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 bo tu będzie za chwilę lipa. Ten zaś tu jedzie. Albo raczej chodzi. Czemu oni tutaj tak chodzą? Po co, po co oni tutaj tak chodzą? O co w tym chodzi? Ja nie rozumiem. Ja tylko wiem, że ja następnym razem sobie chyba normalnie wypompuję szambo gdzieś w lesie. Nie no, do jeziora chyba wrzucimy, tak powinno być chyba git. Ale u mnie gdzieś... Nie no, u mnie nie. Albo wiesz gdzie, wiesz gdzie? Tu i tak jest, tu i tak jest syf, nie? Ja ci powiem gdzie. Ja ci normalnie... Jak ona ciśnie. Ona non stop, ty lewo, prawo, lewo, pa. Ja normalnie podskakuję, czaisz to? I straciłem rzeczy pewnie, nie? Jakbyś inaczej. O i tu, patrz. Tu też coś straciłem. Czekaj, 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 bo tutaj coś jest mojego. Ja jeszcze nie wziąłem sobie tych killiu. Na killiu, przepraszam. Wyłaź. Tu coś zgubiłem, patrz. Co my tu mamy? Latarka, <laughs> widziałeś? Tą latarkę żeśmy zgubili. Mówiliście, że jak zgubię jakąś rzecz, to ona się gdzieś tam pojawia. No jak się pojawia, jak... Patrz. Jak ona tutaj została. Wyłącz to. Czekaj. To trzeba wyłączyć. Okej. I tak już tutaj baterię trzeba... I tak już tutaj baterię trzeba wymienić. No a ten ziomek tam jest dalej. Która jest godzina? Na pewno jest późna. Ale nie na tyle. Czekaj, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden. dwudziesta... Czekaj, dwudziesta pierwsza już jest. osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. To za chwileczkę teoretycznie się pojawi ten duszek, nie? Bo o dwudziestej drugiej pisaliście mi, że się pojawia. Dobra, tryb kierowcy, ja to wyłączam, za chwilę pewnie kuzyn przyjedzie. To wiesz co, ja sobie chyba też światła wyłączę. Wyłącz te światła, nie? Wychodzimy. Ale że tak on się wcześniej pojawia? No bo patrz, jest osiem, dobrze liczę, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza. Zobacz. Nie? I za chwilę będzie dwudziesta druga. A wy mi pisaliście, że on się pojawia punkt chyba dwudziesta druga. Ten, ten duszek cały. Ja bym musiał... Szkoda, że tutaj lornetki nie ma. Ja wiem, że jak ja tutaj stałem, tu, w tym miejscu, to on mnie tak czy siak jeszcze... To mnie nie widział, nie? I on, on normalnie był git, ale ja bym zrobił coś takiego, że ja powiedzmy... Zobaczę, co się stanie, gdy jak ja na przykład tutaj sobie będę kucał, nie? Jak ja sobie tutaj pokucam, jak ja wstanę, a on będzie na przykład w tym oknie, to ja wstanę i zobaczymy, czy on zniknie. Czy ja mogę stać, czy ja muszę kucać, żeby on się mnie nie bał.
A później, jak on podejdzie sobie do tego okna, nie? Może ja tutaj stanę, bo ja widzę przypadkiem też, czy on przypadkiem tam nie wychodzi, nie? To zrobimy tak, że ja se wstanę i szybko do niego pod-, podbiegnie. Tak jak w Minecrafcie, tak. Nie? Tylko musimy chwilę poczekać. Która jest? No wyskakuj, duszku. No dwudziesta druga już jest punkt. No dawaj, to jest twój czas. Chyba że za blisko jestem. Albo o dwudziestej drugiej trzydzieści się może pojawia? Na pewno jest dwudziesta druga, ja się nie znam na takim zegarku, czekaj. dwunasta, trzyna, czterna, piętna, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętna, dwa, dwadzieścia, osiemnaście, dziewiętna, dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, nie? No dwudziesta druga zero pięć jest. Trochę się znam jeszcze. Tak, ktoś jechał. Trochę się znam na takim zegarku, nie? Ale bez przesady. Dobra, ja sobie tak kucnę, pa, tu za tymi krzokami. Bo ja ostatnio tutaj w tych krzakach byłem. piętnaście po, dal-, duszka dalej nie ma. On chyba o dwudziestej drugiej trzydzieści wyskakuje, albo o dwudziestej trzeciej, ja nie wiem. Wujek jedzie. Kurde, on tu przyjedzie, zaś będzie mi trąbił. No patrz go. Patrz, jaki to jest psychol. Patrz. Kuzyn! No jedzie psychol, nie? Kuzyn! Halo, patrz go. On tu będzie trąbił cały czas. Kuzyn! Kuzyn! Chodź no! Słyszysz? Chodź ci ducha pokażę, słyszysz? Kuzyn, no chodź ci ducha pokażę. Słyszysz? Idziesz czy nie idziesz? Nie idę, skończ czytać, bo ducha przestraszysz, chłopie! Co, jaki on jest chory, ja wiedziałem, że on przyjedzie. dwudziesta druga trzydzieści, jest ten duszek, czy go nie ma? Nie idę, nie idę! Nie, żebym miał coś innego do roboty. Ty nic nie masz do roboty, ty tylko jeździsz i chlejesz, chłopie. Ja tu czekam na duchy. dwudziesta druga trzydzieści. Nie ma ducha. Nie ma ducha, nie? A wcześniej był. Patrz, popycha mnie teraz. Jest chory ten synek, no to jest... Ten synek jest po prostu katastrofa, ten gość, nie? Patrz, co robi. Patrz, co robi. Wypadł mi stąd, jedź se gdzieś indziej. O dwudziestej trzeciej chyba ten duch wys-, ten duch wyskakuje. Zostaniemy jeszcze te piętnaście minut i zobaczymy. Dobrze, że pojechał w drugą stronę. Ja bym z tym synkiem nie wytrzymał po prostu, po, po prostu, nie? Ziomy, dawajcie mi tego ducha, no gdzie on jest? Na razie widziałem tylko czarną poświatę i to tyle. Ty, no nie ma go, albo jestem za blisko, albo on po prostu nie wyskoczy. No już jest prawie dwudziesta trzecia. On miał wyskakiwać o dwudziestej drugiej, a go dalej nie ma. Bez sensu. dwudziesta trzecia, patrz. Teraz będzie chodził czy nie? Nie ma go dzisiaj. To w które dni on się pojawia? Może w soboty tylko? Może w poniedziałki? Ja nie wiem. Ale ewidentnie go nie ma dzisiaj. On już mi się chyba objawił, dlatego on się nie chce dalej pokazywać. Tak mi się wydaje, tak jest moje zdanie. Widzisz, bo go nie ma. No nie ma go, dwudziesta trzecia jest, bez sensu. Nie ma go. Nie pojawia się. Bez sensu też to zrobili tak, że on się pojawia tylko i wyłącznie tak z daleka, nie? Jesteś tu, duszku, halo? Nie ma go dzisiaj.
Dzisiaj się nie pojawia. Dzisiaj stwierdził, że się nie pojawi. A tu te krowy słychać czy nie? Opisaliście mi, że tutaj też te krowy będzie słychać. Wy ściemniacie mi z tymi krowami. Z tymi krowami już mi na bank ściemniacie, nie? Na milion procent, bo nie wierzę, że nie. Dobra, jeszcze jeden luk zza krzaków i nie ma go, nie? No nie ma, nie ma go. Ja wtedy też tak mniej więcej byłem dwudziesta trzecia piętnaście jakoś tak. Patrzyłem, bo jeszcze było trochę jasno, ja go tutaj zauważyłem. Ale tym razem go nie ma. No on mi się już objawił, dlatego on się nie po pojawi chyba, tak mi się wydaje. Nie? No nie ma go. Dobra, idziemy. Ciśniemy. Ja w ogóle miałem sobie zobaczyć, jak ten duch wygląda tak naprawdę. Bo jeżeli on mi znika, jeżeli ja podchodzę bliżej, to nie wiedziałem, jak, nie widziałem jego poświaty, więc nie wiem tak naprawdę, jak on wygląda. Dobra, ciśniemy dalej. No i co? Auto u mechanika już pewnie jest zrobione, tylko musimy podjechać tutaj, wypompować sobie kubkę. Ja już załączam koguty. Tylko gdzie to było? Tu chyba, nie? U niego. Ale czy on jest? Ty siedzi i czekasz, mu ktoś wypompuje tą kupę. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie. Ej. Siema! Siema, siema! Satsuma gotowa? Bo jakoś się odwróciła teraz. Czy ktoś mi ją zdemolował znowu, znając życie? Ja tam widzę coś, czy nie? Dobra, wjeżdżamy. Ja nie pamiętam dokładnie, bo to była moja pierwsza robota na tym szambie, ale to jest chyba tu. Czekaj, zobaczymy. Tak czy siak możemy sobie to tam wprowadzić. Czekaj! Ten pas cały. Gdzie to jest? Tu, nie? Dokładnie. No i super. Dawaj. Pokrywa szamba. Weź wąż. I fajnie go wrzucamy. I normalnie. Haribo. Dobra, tu już jest fajnie zapompowane, ale to czekaj, bo mi się tutaj światła świecą. No świecą się jakoś, ale tak czy siak jest tak ciemno w tej grze, to to jest niemożliwe. Tryb kierowcy. Cyk. Teraz tak, tu gdzieś, nie? Pompa i przepustnica. I wszystko. I ciśniemy. I let's go, baby. Ty, o dwudziestej, o dwudziestej czwartej chłop przyjechał wypompować szambo. To jest możliwe tylko w Finlandii, ty. Ewentualnie w Polsce też się takie rzeczy robi tak późno. Jeżeli ktoś miał dużo roboty, to na bank to zrobi później. Dobra, tylko wiesz, co ja teraz chcę zrobić? Ja bym trochę do tyłu podjechał, nie? Tryb kierowcy. Zmienimy sobie na neutral. Czekaj. Jak ja to mam zrobić? Dobra. Jest git. I teraz dajemy jeszcze na neutral i powinno być spoko, dobra. Ja już tu pomału muszę sobie obniżyć tą, nie? Obniżyć tylnią oś, no bo tu już pomału będzie kupy dużo. Ile tu już mamy litrów? No patrz. No prawie połowa już jest, ty. Pompuje się ja, dobra, tu się wypompuje fajnie, pięknie. Będzie git. Rzeczywiście fajne są, nie? Te światła z tyłu. No tak fajnie się świeci, ale tu na przykład na boku by się też przydał, bo teraz na przykład nic nie widzę! No i teraz pewnie można do tego szamba wlecieć, bo to jest gdzieś tu. Widzisz? A ja tu kompletnie nic nie widzę. Więc będę musiał tą ciężarówką troszeczkę wyjechać, poświecić se tu światłem, bo te światło naprawdę, ja myślałem, że to będzie tak się świeciło, ty, tak! Tak, na pół mapy, a tu pa, My Summer Car, super gierka, najlepsza na świecie. Uwielbiam w nią grać. O już! Jestem bardzo zadowolony, przykro mi, że nie mogę dać ci więcej. Okej. To możemy już wyjeżdżać, ja? To czekaj, hopie. Wyłączę pompę, przepustnica, hamulec postojowy i jedziemy.
Dobra, jest git, powinno być spoko. Ja się teraz ta rura wyciąga, wiesz, chłopie? Bo tu pewnie teraz coś widać więcej. Widać coś. No, widać, powiedzmy. No nie widać nic. Nie wiem, czy wyciągam ten wąż, czy co się z nim dzieje. Długo będę wyciągał, nie? Żebyśmy widzieli. No powiedzmy, że go wyciągamy, no powiedzmy, że tak jest git. O, jest. Końcówka węża. Odkładamy go tu. I teraz się jeszcze trzeba zakryć, ja? Dobra. Cyk. O, jak idealnie wsadziłem, widzieliście to? Fajne. Siema! Idź spać, chłopie. Take money. Idź spać! Czemu się tak na mnie patrzy? Ja się go boję. To nie jest przypadkiem ten duch? Chłop duch. A czajcie, jakby też duch zadzwoni, żeby się mu wypopowali szambo. O, tu coś znalazłem, patrz. Jeszcze jakieś takie zegary. Czy kuzyn chyba jedzie? Nie, kuzyna nie ma. Dobra, to ciśniemy. Najgorsze jest to, że ja już mam... Ja już mam połowę tej kupy. U mnie w zbiorniku. Ciśnij, baby, dawaj, już, już się zaczyna pomału. Mm, mm. On już nie umie jechać. Jedziemy do naszej Lali, bo muszę ci powiedzieć, że ja bym się chciał z nią strasznie spotkać i z nią porozmawiać. Mając nadzieję, że ona jeszcze zostanie u mnie tutaj na noc, nie? Czy nie? Bo ona tam siedzi, ona nie chce nic jeść, ona nie chce nic pić. To, to po co ona w ogóle tu jest mi potrzebna? A może ten chłop zaś zadzwoni, co? Żeby go podwieźć? Tylko ja bym musiał zapisać chyba gierkę do pierwszej. I nie zapiszemy, bo jestem bardzo daleko. I wtedy może być tak, że chłop zadzwoni ewentualnie, jak ja teraz podjadę. Ale tu jest ciemno, nie widzieliście to? Ale że łosie tu... O, ja bym chciał na przykład tą kupę tutaj wypompować. Bo tu jest ten taki wieżak, taki... No, no taki, no takie gnojowisko tu jest. No to przecież to idealnie pasuje, żeby tą kupę tutaj wypompować, czy nie? Także tam będzie nasze miejsce do wypompowania kupy. Wydaje mi się, że nie tylko ja tam wypompowywałem, dlatego się zrobiło takie bajoro. I wujek chyba też w tym maczał palce, nie? Mam nadzieję, że pociąg nie jedzie. Pociąg! Jest git. Ciśniemy. Fajnie, pięknie, dobra, jest spoko. Nie wiem, czy chłop tam siedzi, bo niestety, ale jest tak ciemno, że naprawdę nic nie widać. Dzisiaj jest w ogóle piątek. Jedzie teraz pociąg. Dzisiaj w ogóle jest... Czekaj, czemu tutaj u niego się świeci, tak? A bo ja tak świecę. Ja bym mu tutaj chciał przywieźć drewno. To byśmy też zarobili trzy dwieście, nie? To byśmy już mieli osiem dwieście. Wypompuję sobie za darmo te nieczystości, więc pozarabiamy troszeczkę. No muszę uzbierać dwanaście koła, nie? No muszę. Żeby naprawić Satsumę. Jedzonko sobie kupiliśmy, muszę wsadzić szybko do lodóweczki. Do lodóweczki, fajnie, kiełbaseczki. Pizzunie też i tak dalej, i tak dalej. Żeby mi się to nie zepsuło, bo cały dzień z tym jeżdżę, ty, a tam pełno makaronu. Za chwilę się okaże, że to jest wszystko zniszczone. Jedź, baby, jedź, kręć, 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 kręć. Jedziesz, baby, no już się ciężko jedzie z tą kupą, no. Ja nie wytrzymam psychicznie, dobra, dawaj. A tam w ogóle chyba mój wujek jedzie też. On jakoś tam od drugiej strony pojechał, bo widzę, że on tutaj w tych polach jedzie. No ale to gdzie mój wujek mieszka? Czy tam kuzyn? Gdzie on w ogóle mieszka? Ja skoro on jeździ od rana do wieczora tym maluchem i chleje w tym maluchu, to co on w ogóle w życiu robi? Po co on jeździ? O, tam jedzie, widziałeś?
No gdzieś tutaj w ogóle też jakaś część chyba leżała moja. No ja muszę pozbierać te części. Muszę się wybrać na wysypisko śmieci, żebyśmy mogli sobie fajnie, pięknie tutaj ogarnąć temat, nie? Aha, muszę też za zaholować te auto, no tu trochę se zarobimy, no. Trochę się zarobi, a później co, nie wiem, skoro ja na Satsumę muszę dwanaście koła wydać. Mam nadzieję, że ten chłop za niedługo mi tą teczkę z tymi pieniędzmi da, czy coś takiego. Że on zadzwoni, dzisiaj będzie Memory pięć o drugiej i będę mógł do niego podjechać znowu. No i już ta ciężarówka wolniej jedzie, no denerwuje mnie to strasznie, no. Siup! Rep! Gdzie to się zaś załącza? Zapłon. No. Pal to. Pal te pierdoły. Dobra, jest. Badziew odpalony, można cisnąć dalej i wszystko. Kto tak mi tu świeci, ty? Jedzie i wali tymi długimi we mnie, no. Oho, tutaj kolejna część leży. To już oznaka, że jesteśmy bardzo blisko naszego domku. Ty, jakbyśmy gdzieś sobie u siebie pod domem wylali. To szambo, nie? Tak po prostu, nie? To będzie capić. To nie, to tak nie za bardzo, no. Oho, kolejna część tutaj też leży. Dziękuję, gratuluję. No i home sweet home i wszystko. Ciekawe, czy ta lalunia jeszcze u nas jest. Siema! Siema! Najgorsze jest to, że nikt do nas nie dzwoni. A wiecie dlaczego? Bo ja w ogóle w domu mnie nie ma. Ja cały czas gdzieś jeżdżę, ty. Oni na... Ja dzwoni! Patrz! Wiesz, kto dzwoni, nie? Ty wiesz, kto dzwoni. Dobra, czekaj, jak tu się zaświecało to wszystko? Przestał dzwonić. Kurde no! Dobra, jest git. Ktoś dzwonił do mnie. Ale ja za późno podjechałem. Gdzie tu się wchodzi? Tu gdzieś są drzwi, nie? Czekaj, bo nie widzę, no nie widzę! Po co ktoś zrobił tą grę w taki sposób, nie? No przecież to trzeba być... Ja nie wytrzymam psychicznie za chwilę. Tu. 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 Tutaj! Co no... Aha, bo ja tutaj w ogóle światła nie mam zaświeconego. No to super. Tu gdzieś jest światło, nie? Czekaj, telefon. Telefon, tu jest, nie? Tu. Nie widzę, noż kurde! Ta gra jest katastrofa. Gdzie jest telefon? Tu jest gdzieś telefon. Ja nie wytrzymam psychicznie za chwilę z tą badziewną grą, nie? No katastrofa, ty. Daj mi tą latarkę. I już przestał dzwonić, no i wszystko. Latarka. I tu też zaś baterii nie ma, nie? No pa. Dobra, trochę jest. Siema, jesteś? Ej, nie ma jej! Halo, halo! Gdzie ona jest? Halo? Może ona się poszła umyć? Ty, no gdzie ona jest? Może ona, ona uciekła, bo ja tak śmierdziałem, nie? Mnie cały dzień nie było. A piwo wypiło se, wypiła se chociaż. Pokaż no. Która jest w ogóle godzina? Druga. Za chwilę będzie chłop znowu chyba dzwonił. Gdzie ona jest? Może ona się umyć poszła, ty. Ona mnie opuściła. Oho. Może to ona, czekaj. Już, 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 już.
Hej, tu Fletari, chcesz zarobić dziesięć flaszek wody? Odwiedź Lindella i wylej mu przed wjazdem na stację trochę gówna. Akurat mam. Ten mip sobie na to zasłużył. Okej. dziesięć koła mogę zarobić? Co tutaj trzeba zrobić? Do vandalism at the inspection shop. Aha. To patrz, ja teoretycznie to chyba będę musiał w nocy zrobić, nie? Że ja se pojadę i se walnę, walnę tam kupsko. Dobra. No ale gdzie ona jest? Halo? No jej nie ma nigdzie. Ona się chyba umyć poszła, mi się wydaje. Halo? Halo? Ty, no nie ma jej! No co jest grane? No może by przynajmniej zadzwoniła do mnie, co? Czy tak nie za bardzo? Nie, okej, tylko ślikaj. A czekaj, Fletari do mnie teraz dzwonił. Kto to jest Fletari? Fletari, coś mi to nazwisko mówi, ale nie wiem dokładnie co. Fletari, a patrzcie, ja już chciałem tutaj kubkę ten wyrobić sobie. Nie? Kurde, no i co teraz? Gdzie... Trzecia. A może ona, ona, może ona w tym jest? Co? Jesteś tu, baby? Nie ma jej nigdzie. No katastrofa, ej. Katastrofa. Normalnie mnie opuściła. Ani nie podziękowała, ty. Ani nic nie napisała do mnie, ty. Nie lęk się, najpierw swoje stare auto ojca, poży- możesz pożyczyć trochę blabla. Mama i tata. Może ona tu jest. Halo, jesteś tu? Nie ma jej. Poszła gdzieś. Jestem normalnie cały zestresowany, to jest katastrofa. Dobra, co my jeszcze musimy zrobić, to jest to... Pff, no muszę zajarać, nie? No co ci mogę powiedzieć? Mogę iść spać ewentualnie. Za chwilę musimy iść spać, wręcz. Ale tu jest w ogóle jakaś dyskietka. Tu. Ja muszę kupić kompa, żeby to ogarnąć. Widzicie, to jest właśnie ta dyskietka. No gdzie ona jest? No poszła, no. I zero jakiegokolwiek dzięki albo coś takiego. Wstała i poszła, ty. Ona się gdzieś wszędzie pewnie teraz. Ale, no, zdenerwowała mnie. No muszę ci powiedzieć, że mnie zdenerwowała. Dobra, zarobimy se fajnie, pięknie dziesięć koła, wylewając troszeczkę kupy na zewnątrz. Jest aparat. Ja się boję robić zdjęcia u siebie w domku, żeby nie było sceny, że też ten, nie? Duchy jakieś czy coś. Dobra, i co? No ja muszę to wszystko jeszcze wyładować. To sobie później zostawimy. Ale to, no to musimy wyładować. Ja wiem, że gdzieś tutaj chipsy są, ale nie wiem dokładnie w której paczce. Więc lecimy. Ja wiem, że tu jest pełno makaronu. Wszędzie makaron, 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 makaron. Ale czemu oni wszyscy do mnie o drugiej w nocy dzwonią? Ja tego nie rozumiem. Może dlatego, że ja po prostu podjeżdżam i tylko ja wtedy jestem dostępny, co? Czemu się tak zaczęło zacinać? Ty, bo ja się boję, że ktoś tutaj za chwileczkę przyjdzie, nie? Jest git. Jest git czy nie jest git? Dobra, odpakowywujemy to wszystko. Soki! O jest, tu będzie pełno soków, dobra, co tu jeszcze mamy? Tu są mleka. Do lodówy to wszystko, nie? A tu, a tutaj będą... Nie pij te... Dobra, pij. A tu będą te, nie?
Chipsy. Co to było teraz? Wyleciało w kosmos coś chyba. A wy mi pewnie za chwileczkę napisze, że, napiszecie, że Junior! Co to było? Junior! Ty nie musisz tego wypakowywać, tylko całą reklamówkę do lodówki od razu wsadzasz. Wleciało już? Nie, upieczona ryba, jest git. Dobra, i ostatnia rzecz, wsadzamy do lodówki. No muszę wam powiedzieć, że lipa, no jestem zażenowany tym, że ona po prostu mnie opuściła, nic mi nie mówiąc, ale w sumie no jak miała mi coś powiedzieć, jak mnie wiecznie w domu nie ma, nie? No także troszeczkę lipa, no. No co ci mogę powiedzieć? No nie ma, nie ma nic. Katastrofa ci powiem.